W latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku Montana zimą nie znała litości. Wiatr nadciągający z gór przenikał do szpiku kości, a śnieżyce często na tygodnie odcinały od świata domy odważnych, którzy ośmielili się zapuścić korzenie na tak surowej ziemi. Tu, gdzie prawa natury przeważały nad ludzkimi, do przetrwania potrzebne były nie tylko siła, ale także wytrwałość i mądrość. Los zaś czasami przygotowywał osobliwe zwroty dla tych, którzy odważyli się stawić czoła wyzwaniom Dzikiego Zachodu. Olivia Herish w wieku dziewiętnastu lat już przeszła przez wszystko to, czego inne kobiety nie doświadczyły przez całe życie. Zaledwie rok temu żyła jeszcze jako jedyna córka szanowanej rodziny z doliny, z tęsknotą spoglądając na okoliczne góry, których tajemniczość zawsze ją pociągała. Rodzinna farma dawała bezpieczeństwo, ale młoda dusza dziewczyny pragnęła wolności. To może kierowało nią wtedy, gdy w miesiącach letnich spędzała czas z młodym robotnikiem z sąsiedniej farmy w ich kryjówce nad potokiem. Tomasz Miller był miły i uważny, a serce Oliwii szybko stało się jego. Lecz los obrócił się bezlitośnie, gdy okazało się, że ich związek też będzie miał owoce. Wstyd, który odbił się w oczach ojca po tej wiadomości, bolał Oliwię bardziej niż cokolwiek innego. Józef Herish, jeden z najbardziej szanowanych gospodarzy w okolicy, nie mógł znieść myśli, że jego jedyna córka czeka dziecka poza małżeństwem. Jego decyzja była szybka i bezlitosna jak górska zima. Pewnego lodowatego zimowego świtu, gdy słońce dopiero zaczynało pozłacać szczyty gór, Herish wsadził córkę na wóz z jedną walizką i zawarł umowę z Williem Hargrove'em, górskim człowiekiem. Herish spotkał się z Hargrove'em w najniższej części doliny, nad rzeką, gdzie ta srebrzyście lśniła w zimowym słońcu. Tam oddał mu córkę za dziesięć dolarów, za tyle pieniędzy, ile kosztowały wtedy przyzwoite końskie uprzęże. Oliwia nie płakała, gdy ojciec rzucił na nią ostatnie spojrzenie. Wszystko w niej umarło, oprócz tego małego życia, które rozwijało się pod jej sercem. Dziecka, z powodu którego trafiła teraz do człowieka, o którym w dolinie mówiono tylko szeptem. William Hargrove nie był przeciętnym górskim człowiekiem. Opowieści, które o nim krążyły, przedstawiały go jako przerażającego i okrutnego. Mówili, że w wojnie północnej widział i czynił rzeczy, które go na zawsze zmieniły. Że uciekł w góry przed własnym sumieniem. Że żyje samotnie w odległej chacie i schodzi do doliny tylko wtedy, gdy zmusza go do tego potrzeba jedzenia lub zaopatrzenia.
Jego kudłata broda i długie włosy nadawały mu niemal zwierzęcy wygląd, choć ci, którzy widzieli go z bliska, przysięgali, że w jego oczach mieszka jakiś głęboki smutek. Wóz opuścił dolinę i zaczął wspinać się górską ścieżką. Oliwia siedziała w tylnej części wozu, owinięta cienkim kocem, wzrok utkwiony gdzieś w dal. Za nią na zawsze zamknęły się wrota jej dziewictwa i rodzinnego domu. Przed nią zaś czekała nieznana, groźnie zapowiadająca się przyszłość. Górski człowiek przez całą drogę nie odezwał się do niej, tylko popędzał konie coraz wyżej i wyżej stromą, krętą drogą. Podróż była długa i męcząca. Przy każdym podskoku wozu Oliwia obawiała się, że zsunie się i spadnie w przepaść. Mimo zimna pot perłył się na jej czole, a czasami dziecko rosnące pod jej sercem też się ruszało, jakby chciało dać znak, że wciąż tam jest, że oboje jeszcze żyją. Krajobraz wokół stawał się coraz dzikszy. Potężne, stare jodły ciągnęły się wzdłuż drogi, czasami tak gęsto, że światło ledwie przez nie przenikało. W oddali słychać było wycie wilków, od którego całe ciało Oliwii się trzęsło. Do chaty dotarli po południu, gdy słońce już opadało za zachodnie góry. Chata była większa niż Oliwia się spodziewała, zbudowana z ociosanych bali, z mocnymi ścianami, z kominem na dachu, z którego unosił się cienki komin dymu. Wokół widać było oznaki małego gospodarstwa. Zagroda z kilkoma końmi, szopa z narzędziami, a na zboczu ślady małego warzywnika, teraz pokrytego śniegiem. William Hargrove zatrzymał wóz przed chatą i zsiadł. Oliwia siedziała nieruchomo, nie wiedząc, czego od niej oczekują. Mężczyzna podszedł do niej i skinął, żeby za nim poszła. Gest nie był przyjazny, ale też niegroźny. Po prostu praktyczny, tak jak jeden człowiek wskazuje drogę drugiemu. Oliwia z trudem zeszła z wozu, jej brzuch już nie pozwalał jej poruszać się tak lekko jak wcześniej. Wnętrze chaty było zaskoczeniem. Było czyste i uporządkowane, nie takie, jak wyobrażała sobie dom samotnego dzikiego górala. Jeden duży pokój stanowił centralną część, z jednej strony z ogromnym paleniskiem, które roztaczało przyjemne ciepło. Z drugiej strony stały stół i krzesła, podczas gdy przy tylnej ścianie znajdowało się łóżko, a obok niego mniejsze posłanie. Z belek zwisały suszone zioła i mięsa, a na półkach stały starannie ułożone przetwory. W kącie znajdowała się umywalka, a obok niej duże wiadro ze świeżą wodą.
Hargrove wskazał na mniejsze łóżko, dając do zrozumienia, że będzie należało do Oliwii. Potem wyszedł rozładować wóz i zadbać o konie. Oliwia została sama w chacie, stała przy drzwiach na drżących nogach, nie odważając się wejść głębiej. W cieple chaty po raz pierwszy poczuła, jak bardzo zmarzła podczas długiej podróży. Niepewnie podeszła do łóżka i ostrożnie usiadła na jego brzegu. Nie wiedziała, co przyniesie przyszłość, ale przynajmniej miała dach nad głową i ogień ogrzewał jej zmarznięte członki. Do zmierzchu Hargrove nie wrócił do chaty. Oliwia słyszała, jak na zewnątrz się krzątał, rąbał drewno, karmił zwierzęta. Gdy w końcu wszedł z królikiem w ręku, ledwo rzucił okiem na dziewczynę. Podszedł do paleniska i wprawnych ruchami przygotował zwierzę do gotowania. Jego ręce były silne i duże, jednak pracował z zaskakującą delikatnością i zręcznością. Oliwia cicho obserwowała, jak mężczyzna wyciąga warzywa ze spiżarni i zaczyna przyrządzać bogate, aromatyczne danie. Chatę wkrótce wypełnił zapach pieczonego mięsa i świeżych ziół. Gdy potrawa była gotowa, Hargrove rozłożył ją na dwa talerze. Jeden postawił przed Oliwią, drugi wziął dla siebie i zaczął jeść bez słowa. Oliwia odważyła się brać tylko małe kęsy, jej żołądek kurczył się z nerwów. Jedzenie było jednak zaskakująco smakowite, o wiele lepsze niż się spodziewała, a ciepły płyn dobrze się sprawdził po długiej, zimnej podróży. Po kolacji mężczyzna wyjął gruby tom z półki i zaczął czytać przy świetle lampy naftowej. Oliwia patrzyła ze zdumieniem. Górski człowiek, którego wszyscy uważali za nieokrzesane zwierzę, czytał. I to nie byle co. Oliwia mogła odczytać na grzbiecie książki nazwisko Milton, choć tytułu dzieła nie znała. W domu ojca była tylko jedna książka, rodzinna Biblia, i tę wyciągano tylko w niedzielę. Pierwsza noc minęła w ciszy. Oliwia długo leżała bez snu, słuchając skrzypienia belek chaty i wycia wiatru na zewnątrz. Dziecko rosnące w jej ciele od czasu do czasu się ruszało, przypominając jej, że nie jest sama. Ta myśl dziwnie ją pocieszyła. Cokolwiek miało się z nią stać w najbliższych miesiącach, ze względu na dziecko musiała pozostać silna. Ranek nadszedł wcześnie. Gdy Oliwia się obudziła, Hargrove'a już nie było w chacie, ale płonął ogień, a na palenisku parowała gorąca woda. Na stole stała miska owsianki, obok niej miód i suszone jagody. Śniadanie było proste, ale pożywne. Oliwia jadła, potem rozejrzała się po chacie, teraz już uważniej. Zaskoczyły ją książki stojące na półkach. Historia, filozofia, poezja, nauka. Była w domu człowieka, który wiedział o świecie więcej niż większość mieszkańców doliny razem wziętych.
Następne dni płynęły monotonnie. Hargrove wstawał o świcie, przygotowywał śniadanie, potem szedł polować lub sprawdzać pułapki. Oliwia zostawała sama w chacie, gdzie porządkowała, czyściła warzywa, przygotowywała kolację. Mężczyzna wracał o zachodzie słońca, zawsze z jakąś zdobyczą. Jedli razem, potem Hargrove czytał, a Oliwia robiła na drutach lub po prostu siedziała w ciszy, słuchając trzaskania ognia. Pod koniec pierwszego miesiąca Oliwia zaczęła przyzwyczajać się do nowego życia. Strach, który pierwszymi dniami niemal ją paraliżował, powoli ustępował. Hargrove jej nie skrzywdził, nawet jej nie dotknął. Szanował jej przestrzeń osobistą i dbał o nią. Wypracowały się między nimi proste zasady. Rano mężczyzna, wieczorem Oliwia przygotowywała jedzenie. Pranie, sprzątanie wykonywała dziewczyna, mężczyzna cięższe prace fizyczne. Mało rozmawiali, ale cisza nie zawsze była nieprzyjemna. Gdy brzuch Oliwii rósł, Hargrove spędzał więcej czasu wokół chaty. Pewnego dnia wrócił z deskami i bez żadnych wyjaśnień zabrał się za robienie łóżeczka dziecięcego. Mebel kształtujący się pod jego rękami był prosty, ale mocny i piękny. Oliwia z wzruszeniem patrzyła na jego pracę. To był pierwszy znak, że mężczyzna nie tylko toleruje ją i nienarodzone dziecko, ale też o nich myśli. W środku zimy przyszła burza, która trwała trzy dni. Wiatr wyał tak, że Oliwia bała się, że chata tego nie wytrzyma, ale budynek stał mocno. Trzeciego dnia jednak kończyło się drewno na opał. Hargrove poszedł w zamieć śnieżną, żeby zdobyć drewno. Oliwia stała przy oknie i patrzyła, jak jego postać znika w bieli. Nie wracał godzinami. Dziewczyna zaczęła się martwić i po raz pierwszy poczuła, że nie chciałaby, żeby mężczyźnie coś się stało. Nie tylko ze względu na siebie i dziecko, ale też ze względu na samego Hargrove'a. Gdy mężczyzna w końcu wrócił, z ogromnym pniem na ramieniu, jego twarz była czerwona od zimna, a na brodzie namarzł lód. Oliwia zaprowadziła go do ognia i dała mu ciepły napój. Gdy zdejmowała mężczyźnie przemoczoną kurtkę, ich dłonie na chwilę się zetknęły. Oliwia była zaskoczona, jaka ciepła była skóra mężczyzny mimo zimna. Szybko się odwróciła i skoncentrowała na napoju, nie chcąc zdradzić swojego zakłopotania. Tego wieczoru po raz pierwszy Hargrove przerwał panującą między nimi ciszę. Nie mówił o codziennych sprawach, nie o tym, jaka pogoda się zapowiada, ani o tym, jakie prace jeszcze zostały.
Zamiast tego opowiadał o swojej przeszłości, o mieście, w którym żył w młodości, o Nowym Jorku, gdzie ulice były pełne ludzi, a domy tak wysokie, że niemal zasłaniały niebo. Mówił o bibliotekach, gdzie spędzał całe dni na czytaniu, o uniwersytecie, gdzie się uczył i o marzeniach, które kiedyś pielęgnował. Oliwia słuchała z otwartymi ustami. Ten człowiek nie był tym nieokrzesanym, dzikim człowiekiem, za jakiego wszyscy w dolinie go uważali. Był wykształconym człowiekiem, który z jakiegoś powodu wybrał samotność gór. Oliwia chciałaby zapytać dlaczego, ale się nie odważyła. Zbyt bardzo bała się zepsuć czar tej chwili. Gdy mężczyzna mówił, jego twarz się zmieniała. Twarde rysy stawały się łagodniejsze. Oczy, które zwykle były tak czujne i trzymające dystans, teraz promieniowały ciepłem. Oliwia po raz pierwszy zauważyła, że oczy mężczyzny są niebieskie jak letnie niebo. Tak niebieskie, że nie pasowały do tego surowego życia. Po burzy dni wróciły do utartych kolein, ale coś się zmieniło. Oliwia już się nie bała Hargroove'a. Wręcz przeciwnie, zaczęła cieszyć się jego obecnością. Mężczyzna więcej mówił, choć wciąż powściągliwie. Wieczorami czytał jej z książek, opowiadał historie o odległych miejscach i czasach. Oliwia zaś mówiła o życiu w dolinie, o swoich marzeniach, wspomnieniach z dzieciństwa. Ostrożnie unikała ostatnich wydarzeń, nie wspominała imienia Tomasza Millera, ani tego, dlaczego ojciec ją wygnał. Pewnego wieczoru Oliwia zebrała odwagę i zapytała o to, co od dawna chciała wiedzieć. Dlaczego Hargrove żył samotnie w górach, z dala od ludzi? Mężczyzna długo milczał, a Oliwia już myślała, że w ogóle nie odpowie. W końcu zaczął mówić cicho, niemal szeptem. Miał kiedyś żonę, opowiadał. Byli młodzi i zakochani. Mieszkali w Nowym Jorku, gdzie Hargrove studiował medycynę. Spodziewali się dziecka i wydawało się, że nic nie może zakłócić ich szczęścia. Potem przyszedł poród. Wystąpiły komplikacje. Hargrove zrobił wszystko, co potrafił, ale nie zdołał uratować ani żony, ani dziecka. Ból i poczucie winy były nie do zniesienia. Nie mógł zostać w mieście, gdzie każda ulica, każdy budynek przypominały mu o nich. Przyjechał na zachód, gdzie nikt nie znał jego historii. Cisza gór i bliskość natury z czasem łagodziły jego ból, choć nigdy całkowicie nie minął.
Oliwia nie wiedziała, co powiedzieć. Czuła, że ból tego mężczyzny był prawdziwy i głęboki. Może dlatego przyjął ją i jej dziecko. Znał stratę i nie chciał, żeby ktoś inny też przez to przeszedł. To odkrycie pokazało górskiego człowieka w nowym świetle. Nie był surowym, nieludzkim stworzeniem, ale mężczyzną z złamanym sercem, który na swój sposób próbował pomóc. Gdy zima powoli przechodziła w wiosnę i śnieg zaczął topnieć, stan Oliwii też postępował. Zbliżał się czas porodu. Hargrove spędzał jeszcze więcej czasu w chacie, przygotowując się na wielki dzień. Przygotował czyste szmatki, uwarzył zioła, a nawet sprowadził z doliny akuszerkę, żeby zasięgnąć jej rad. Wczesną wiosną, gdy na ziemi pojawiły się pierwsze zielone plamy, a ptaki wróciły w góry, Oliwia zaczęła rodzić. To był długi i trudny poród. Hargrove cały czas był przy niej. Nie tylko jego doświadczenie, ale też spokój i dodawanie otuchy pomogły Oliwii przetrwać bolesne godziny. Gdy doszli do najtrudniejszej fazy porodu i Oliwia już myślała, że nie da rady, spokojny głos mężczyzny i pewne ręce dodały jej sił. O świcie urodził się chłopiec. Był doskonały i zdrowy. Hargrove z wprawą oczyścił dziecko i zawinięte w ciepły kocyk dał Oliwii na ręce. Dziewczyna była wyczerpana, ale szczęśliwa. Dziecko, które przez dziewięć miesięcy nosiła pod sercem, w końcu było tu i było tak piękne, jak tylko mogła sobie wyobrazić. Oliwia na wpół śpiąc widziała, jak Hargrove trzyma dziecko. Palcem delikatnie głaskał buzię malca i patrzył na niego wzrokiem, jakiego dziewczyna nigdy u niego nie widziała. Ciepło, czułość i coś jeszcze, czego Oliwia nie umiałaby nazwać. Twarz mężczyzny się zmieniła, jakby pomłodniał o lata. Twarde rysy zniknęły, zastąpił je dumny uśmiech ojca. Dziecko nazwali Tomasz William Herish. Tomasz po ojcu, którego Oliwia starała się zapomnieć. William po górskim człowieku, który ich przyjął i o nich dbał. A Herish po rodzinie Oliwii, która się od niej odwróciła, ale której nazwisko dumnie nosiła. Wiosna i lato szybko minęły. Tomasz rósł w siłę i rozwijał się, a Oliwia odzyskała siły. Życie wokół chaty dzieliły teraz trzy osoby. Hargrove nauczył Oliwię polować, łowić ryby i orientować się w lesie. Dziewczyna szybko się uczyła i znajdowała radość w bliskości natury. Poznała tajemnice ziół leczniczych, podstawy przetrwania i to, jak słuchać głosów lasu. Wieczorami, gdy Tomasz już spał, Oliwia i Hargrove siedzieli przy ogniu i rozmawiali. Już nie byli dla siebie obcy, ale towarzyszami, których łączyło wspólne życie i troska o małe życie.
Oliwia coraz częściej przyłapywała się na obserwowaniu mężczyzny, gdy czytał lub pracował. Za surową powierzchownością odkryła wrażliwego, troskliwego człowieka, który wiedział o świecie i życiu więcej niż ktokolwiek inny, kogo znała. Pewnego letniego wieczoru, gdy słońce już zaszło za góry, a chatę wypełniało miękkie wieczorne światło, Oliwia zapytała Hargroove'a, czy kiedykolwiek myślał o powrocie do doliny. Mężczyzna długo patrzył w ogień, zanim odpowiedział. Nie, powiedział w końcu. Dolina to nie jego świat. Wśród ludzi czuje się obco. Tu, wśród gór, w bliskości natury znalazł pokój, którego potrzebował. A ty? Zapytał Oliwię. Ty byś wróciła? Oliwia spojrzała w dal. Przez okno chaty widziała gwiazdy, które teraz wydawały się tak bliskie, jakby wystarczyło wyciągnąć rękę, żeby ich dotknąć. Pomyślała o dolinie, o farmie, gdzie się wychowała, o ludziach, którzy ją potępili. Potem spojrzała na śpiącego Tomasza i rzuciła okiem na Hargroove'a, którego twarz była teraz otwarta i oczekująca. Nie, odpowiedziała w końcu. To teraz jej dom, tam, gdzie ją szanują i cenią, gdzie jej syn może swobodnie dorastać, z dala od uprzedzeń i wstydu, gdzie nauczyła się być silna i niezależna i gdzie znalazła coś, o czym nie wiedziała, że szuka. W pierwsze chłodne dni jesieni Hargrove częściej jeździł do doliny, zdobywał żywność i zapasy na nadchodzącą zimę. Oliwia zawsze z niepokojem czekała na jego powrót. Bała się, że któregoś razu nie wróci, że spotka kogoś w dolinie, kto przypomni mu o życiu, które mogło być jego. Ale mężczyzna zawsze wracał, z naładowanym wozem, z uśmiechem na twarzy, gdy widział Oliwię i Tomasza czekających na niego przed chatą. Pewnego takiego dnia, późnym popołudniem, gdy Oliwia już zaczynała się martwić długą nieobecnością mężczyzny, w końcu usłyszała turkot wozu, ale gdy się zbliżył, zauważyła, że zbliżają się nie jeden, ale dwa wozy. Na jednym siedział Hargrove, na drugim zaś znajoma postać, która od razu sprawiła, że serce Oliwii ścisnęło się ciężko. To był jej ojciec. Oliwia stała przed chatą z Tomaszem na rękach i patrzyła, jak wozy zatrzymują się na podwórzu. Hargrove zsiadł i ruszył w stronę Oliwii. Jego twarz była poważna, ale w oczach błyszczało coś w rodzaju zachęty. Stary Herish został na wozie, jego wzrok niepewnie wędrował między córką a wnukiem. Hargrove opowiedział, że w dolinie spotkał ojca Oliwii. Starzec żałował tego, co zrobił, i chciał zobaczyć córkę i wnuka.
Hargrove nie mógł mu odmówić, ale decyzja należała do Oliwii, czy chce z nim rozmawiać. Oliwia spojrzała na mężczyznę, potem na ojca. Rok temu jeszcze przeraziłaby się tego spotkania, ale teraz już nie była tą przestraszoną dziewczyną, którą zimą oddano obcemu. Teraz była matką i towarzyszką życia w domu. Spojrzała na Hargrove'a, którego wzrok dodał jej sił. Podeszła do wozu ojca. Stary Herish postarzał się przez miniony rok. Plecy się mu zgarbily, włosy posiwiały. Gdy zobaczył Oliwię i dziecko, łzy napłynęły mu do oczu. Prosił córkę o wybaczenie. Opowiedział, że każdego dnia dręczył go wstyd z powodu tego, co zrobił. Dom był pusty bez niej i czekał na jej powrót. Oliwia słuchała ojca i czuła, jak gniew, który przez rok rozgrzewał jej krew, powoli słabnie. Nie dlatego, że zapomniała lub wybaczyła mu to, co zrobił, ale dlatego, że zrozumiała, że dzięki temu uczynkowi znalazła swój prawdziwy dom. Podziękowała ojcu za wizytę, ale powiedziała, że nie wróci do doliny. Jej dom jest teraz tu, u boku Hargrove'a i Tomasza. Tu, gdzie ją szanują i kochają. Gdzie jej syn może swobodnie dorastać. Gdzie znalazła to, czego w dolinie nigdy nie otrzymała. Prawdziwą rodzinę. Stary Herish opuścił głowę. Może zrozumiał, a może nie. Ale widział, że jego córka nie jest już tym przerażonym stworzeniem, które pewnego zimowego ranka oddał Williamowi Hargrove'owi. Stała się dojrzałą kobietą, która wiedziała, czego chce i jakie jest jej miejsce na świecie. Zanim odszedł, starzec wyciągnął rękę, żeby dotknąć wnuka. Oliwia zawahała się przez chwilę, potem wystąpiła naprzód, żeby ojciec mógł zobaczyć Tomasza. Ze starcowych oczu popłynęły łzy, gdy dotknął twarzy chłopca. Może zobaczył w nim własne rysy, a może tylko tę niewinność, która jest w każdym dziecku. Obiecał, że wróci, jeśli Oliwia pozwoli, i na pożegnanie dał jej mały pakunek, w którym trzymał wspomnienia z dzieciństwa Oliwii. Wóz powoli zniknął na krętej górskiej drodze. Oliwia stała przed chatą z dzieckiem na rękach. Hargrove stanął obok nich, położył rękę na ramieniu Oliwii. Zapytał, czy jest pewna swojej decyzji. Nie byłoby trudno przeprowadzić się do doliny, gdzie Tomasz mógłby chodzić do szkoły i gdzie życie byłoby łatwiejsze. Oliwia spojrzała na mężczyznę. Broda już nie ukrywała jego uśmiechu. Oczy były niebieskie jak woda srebrnej rzeki latem. Tak, powiedziała stanowczo. Była pewna. To jest jej dom. Oni dwaj to jej dom.
Nad chatą krążyły wrony, ich głosy przerwały ciszę. Ale wśród gór, gdzie powietrze było czyste i ostre, kobieta, mężczyzna i dziecko znaleźli pokój, którego świat nie mógł im dać. Srebrna rzeka nadal płynęła w dolinie, tak jak czas szedł naprzód. Ale oni nauczyli się, że czasami w najbardziej nieoczekiwanych miejscach znajdujemy dom, a największe dary przychodzą, gdy już niczego nie mamy nadziei. Hargrove tego wieczoru zaczął czytać Tomaszowi nową książkę, historię o dzielnych rycerzach i przygodach. Oliwia siedziała przy ogniu i patrzyła na nich. Głos mężczyzny był głęboki i melodyjny. Oczy dziecka błyszczały z podniecenia. Serce Oliwii wypełniło ciepło. Nie tak wyobrażała sobie życie, gdy jako dziewczyna marzyła w dolinie. Ale teraz nie zamieniłaby go na nic. Bo tu, w samotności gór, nad srebrną rzeką znalazła odpowiedź na to, czego całe życie szukała. Co to jest prawdziwy dom i co to jest prawdziwa miłość. Zima znów się zbliżała, ale Oliwia już się jej nie bała. Wiedziała, że jakiekolwiek burze nadejdą, razem je przetrwają. I gdy śnieg powoli pokrył dach chaty, a dym unosił się prosto w czyste, zimne powietrze, Oliwia dziękowała losowi za ten zimowy ranek, kiedy ojciec sprzedał ją za dziesięć dolarów Williamowi Hargrove'owi. Bo tego ranka rozpoczęło się nie tylko nowe życie, ale narodziła się też nowa miłość nad brzegiem Srebrnej Rzeki.